Proszę Państwa, bardzo mi miło zapowiedzieć naprawdę zapowiadającą się bardzo ciekawie sesję na temat raka płuca u osób niepalących. To jest mało znane zagadnienie. Wszyscy kojarzymy zupełnie słusznie raka płuca z paleniem papierosów i innych form tytoniu, ale zwiększa się udział pacjentów chorych na raka płuca, którzy nigdy nie palili. Nawet nie mieli biernego narażenia na dym tytoniowy. I myślę, że temu zagadnieniu warto poświęcić trochę uwagi, zwłaszcza żeby w, te, w tym celu, żeby nasze społeczeństwo wiedziało, że rak płuca może wystąpić w, w tej grupie ludzi, ale również chcemy, żeby ta wiedza w większym stopniu dotarła do lekarzy. Oczywiście L A O temu nie służy. To będziemy mieli serię takich seminariów na kongresach e, naukowych, e, bo jak mówię, jest to zjawisko względnie nowe, ale dzisiaj porozmawiamy w gronie kilku osób, e, które zajmują się rakiem płuca albo jako klinicyści, jako epidemiolodzy, czy, czy w, w, innej, w, in, w, w innych zagadnieniach. Porozmawiamy o tych wszystkich aspektach i bardzo mi miło zapowiedzieć jako pierwszego wykładowcę doktora Krzysztofa Przewoźniaka, z którym znamy się i współpracujemy od, nie wiem, kilkudziesięciu chyba lat. Mamy trochę osiągnięć w zakresie, że tak powiem, zdrowia publicznego i być może warto w tej chwili rozpocząć nową kampanię o, no, uprzedzając, o czyste powietrze w Polsce.
Tak, dziękuję, Jacku. Chciałbym pogratulować i profesorowi Jasemowi, i Markowi Hilgierowi, wszystkim Państwa, jak rozumiem, bardzo ciekawej konferencji, nieco seminaryjnej. Ja postaram się w tak uproszczony sposób, jak to, to tylko możliwe, przedstawić Państwu, no może nie całkiem nowe zagadnienie, ale zagadnienie, które jest trochę, jak to się mówiło językiem staropolskim, zapoznane, czyli nie do końca uświadomione. Później moi koledzy, na przykład z Polskiego Alarmu Smogowego, ale także pozostali wykładowcy, rozwiną ten temat w znanych sobie aspekt, aspektach. Mam nadzieję, że będzie to interesująca sesja. Zacznijmy od Takiego spojrzenia z lotu ptaka na to, jaki wpływ zanieczyszczenie powietrza ma na no, ludzką kondycję, kondycję zdrowotną, na umieralność, na zgony. Jak Państwo widzicie, mam nadzieję, że to jest widoczne przynajmniej tutaj na tym dużym slajdzie, zanieczyszczenie powietrza pomijane przez lata odgrywa bardzo podstawową rolę, bo jest tutaj trzecim wymienionym co do liczby zgonów na świecie czynnikiem. Tu mówimy o zgonach globalnych, za, zaraz Państwu powiem parę słów na ten temat, ale i to jest mowa o tak zwanym łącznym, skumulowanym zanieczyszczeniu powietrza, a więc zarówno zewnętrznym, tym, które istnieje tutaj poza drzwiami tego hotelu, jak i tym wewnętrznym, w tym pomieszczeniu, bo ono oczywiście też jest na substancje na przykład kancerogenne narażone. Ale proszę zwrócić uwagę, że to zanieczyszczenie zewnętrzne jest czynnikiem bodaj piątym, jeśli chodzi o wielkość zgonów na świecie. I też chciałbym zwrócić uwagę, że na drugim miejscu jest czynnik, który się niezwykle, w szczególności jako czynnik synergistyczny, dodatkowy, skumulowany, przyczynia do zanieczyszczenia powietrza, a mianowicie ekspozycja na czynniki kancerogenne dymu tytoniowego. Gdybyśmy szybko spróbowali podsumować, jak te skutki zdrowotne wyglądają w skali globalnej, tutaj tych liczb, o tych liczbach polskich prawdopodobnie pan doktor Jędrak będzie nieco więcej mówił, no to wiemy, że prawie sto procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent populacji, przede wszystkim tej żyjącej w miastach, żyje w, w takich miejscach, w którym poziom zanieczyszczenia przekracza limity normy W H O. Szacuje się, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym, to są dane z największego badania określającego wszystkie poszczególne, ich jest bodaj dwieście czynników ryzyka ludzkiego zdrowia i śmierci. To się badanie nazywa Global Burden of Disease. I to ostatnie badanie z dziewiętnastego roku e, mówi, że zanieczyszczenie powietrza, w szczególności zewnętrzne, przyczynia się do ponad czterech milionów przedwczesnych, a więc przed sześćdziesiątym piątym rokiem życia, zgonów na świecie, a skumulowane zdrowotne narażenie na zanieczyszczenie powietrza wewnątrz i na zewnątrz no, daje blisko siedem milionów zgonów. Ja chciałbym powiedzieć, że w Polsce ta liczba, przynajmniej w niektórych raportach, jest szacowana na pięćdziesiąt tysięcy rocznie. Musimy pamiętać, że blisko dziewięćdziesiąt procent tych zgonów ma miejsce w krajach o niskich i średnich dochodach. Ono jest Znacznie większe w miastach lub regionach zindustrializowanych, dużych miastach, mniejsze w środowisku wiejskim, zależy od wielu czynników, zarówno nazwijmy to skrótowo-chemicznych, zdrowotnych, przemysłowych, społecznych, ale także geofizycznych, no na przykład tego, w jakim miejscu to miasto się znajduje. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, przechodzę teraz do nowotworów, w szczególności płuca, zanieczyszczenie powietrza, w szczególności tą partykułą najmniejszą, która dosyć efektywnie wnika do płuc, było szacowane w skali całego świata na trzysta, a w niektórych badaniach nawet na trzysta pięćdziesiąt tysięcy zgonów. To mniej więcej, jeśli porównamy to z innymi czynnikami, daje około jeden procent wszystkich zachorowań i dwa procent wszystkich zgonów na nowotwory złośliwe w Europie. No, <laughs> jeśli mowa o proporcji, to ona jest ciągle niewielka, ale ta proporcja, jak powiedziałem, zależy od tego, jaką populację badamy. No i w liczbach absolutnych ona daje bardzo potężne liczby, o których już poprzednio e, mówiłem. E, te liczby i proporcje są poza tym, wydaje się, głęboko niedoszacowane, zwłaszcza w przypadku wewnętrznego zanieczyszczenia powietrza, bo tam, jak powiedziałem, ogromnie ważną rolę grają substancje kancerogenne zanieczyszczające to powietrze na skutek palenia czy używania wyrobów tytoniowych. Gdybyśmy się spojrzeli na mapy, mapy naszego, naszego globu. Po lewej stronie macie Państwo mapę, która pokazuje globalne zgony spowodowane zanieczyszczeniem powietrza w tym właśnie dwa tysiące dziewiętnastym roku. To są wszystkie zgony, a na prawym rysunku macie Państwo globalne, standaryzowane, to jest nieco bardziej, lepiej metodologicznie przygotowana mapa, zgony na raka płuca na sto tysięcy w roku dwa tysiące siedemnastym przypisana zanieczyszczeniu powietrza tą partykułą pyłu zawieszonego o małej objętości. No, z tej lewej mapy wynika, że większość zgonów na świecie to są zgony, które są w Chinach, w Indiach, w Stanach Zjednoczonych, w Brazylii, w tej południowej, wschodniej części Azji, ale w Europie, jeśli spojrzymy na miasta, no to te zgony również odgrywają bardzo duże znaczenie. Polska, jak wiadomo, przoduje tutaj, jeśli chodzi o, o zanieczyszczenie, w szczególności w miastach, w krajach Unii Europejskiej. Po prawej stronie macie Państwo zgony przypisane zgony na raka płuca przypisane zanieczyszczeniu powietrza. I tutaj, jeżeli się Państwo spojrzycie na Polskę, ona tam małym żółtym kolorem jest zaznaczona, to ona jest jedynym krajem de facto bodaj poza Serbią na terenie Unii Europejskiej, gdzie to, nazwijmy to, średnie lub średnio wyższe ryzyko standaryzowane według wieku, a więc nie wynikające ze starzenia się populacji, zgonu na raka płuca przypisanego zanieczyszczeniu powietrza, no jest na wysokim poziomie. Natomiast jeśli się Państwo interesujecie no nieco szerszą perspektywą spojrzenia na to zjawisko, to polecam monografię Światowej Organizacji Zdrowia, w szczególności Międzynarodowej Agencji Badań nad Rakiem. Jeden z moich mentorów, profesor Jonathan Samet, jest autorem czy współautorem takiej publikacji z roku trzynastego dotyczącej właśnie zanieczyszczenia powietrza i raka. Nie tylko raka płuca, bo wiemy z tych badań, między innymi z tego raportu podsumowującego no blisko tysiąc artykułów naukowych z badań przeprowadzonych na pięciu kontynentach, że nie jest to jedyny nowotwór, bo drugim znanym od wielu lat nowotworem, który jest przypisany zanieczyszczeniu powietrza, to jest rak pęcherza moczowego. Te badania na, na temat związku z innymi nowotworami ciągle jeszcze e, trwają. E, Wiemy z tego raportu, że zanieczyszczenie powietrza jest czynnikiem rakotwórczym dla ludzi i to najwyższej grupy. To jest jeden, jeden, jedna sentencja, którą chciałbym, żebyście Państwo zapamiętali. Druga, no jest specyficzna metodologia Międzynarodowej Agencji Badań nad Rakiem i z tej metodologii wynika, że po przeanalizowaniu przez tą grupę badawczą wszystkich badań poświęconych rakowi, w szczególności płuca, w związku z zanieczyszczeniem powietrza, uznano oficjalnie, to jest, nazwijmy to, pewien rodzaj dowodu czy rekomendacji naukowej ze strony tej grupy badawczej, że istnieją wystarczające dowody na to, że narażenie na związki rakotwórcze obecne w cząstkach, w szczególności w pyle zawieszonym powietrza, przyczynia się do zachorowania i śmierci na raka płuca. Co do tego I A R C nie ma większych wątpliwości. Wiemy też, że im większe i dłuższe jest to narażenie, tym ryzyko rośnie. I jak powiedziałem, nie jest związane to tylko z rakiem płuca, a także z rakiem pęcherza mo- moczowego. No i wreszcie skumulowanie tego narażenia. Mówimy tu o kumulacji e, zanieczyszczenia zewnętrznego i wewnętrznego i mówimy o kumulacji zanieczyszczenia, powiedzmy, i wewnętrznego, i zewnętrznego z innego rodzaju zanieczyszczeniami, na przykład związanymi z dymem tytoniowym, który jest obecny i na zewnątrz, i wewnątrz. Ten rysunek dosyć szczegółowy, proponuję przede wszystkim skupić się tutaj na tych czerwonych kratkach, jest właśnie takim dowodem To są bada- tylko i wyłącznie wielkie badania kohortowe. Tam jest między innymi wielkie, największe na świecie badanie prospektywne kohortowe przeprowadzone przez amerykańskie Towarzystwo Nowotworowe w różnych kohortach nauczycieli, weteranów, populacji starszej i młodszej Stanów Zjednoczonych, pracowników służby zdrowia. Te badania były prowadzone i właściwie w każdym z tych badań stwierdzono, że zanieczyszczenie powietrza podnosi ryzyko raka płuca mniej więcej w tych badaniach o jakieś od dziesięciu do trzynastu procent. Te wnioski właśnie są tutaj stanowione na podstawie tego artykułu opracowanego przez Turnera i opublikowanego w Cancer Journal for Clinicians parę lat temu. Pytanie jest, na jakie substancje jesteśmy narażeni i które są najważniejsze z punktu widzenia inicjacji progresji nowotworowej. No więc no te, które nie są związane, za chwilę jeszcze o tym powiem, z zanieczyszczeniem powietrza dymem tytoniowym, to przede wszystkim pyły zawieszone. Te o mniejszej i większej objętości. O mniejszej objętości są o tyle ważne, że one, jak powiedziałem, skuteczniej atakują nasze płuca, tą barierę płucną pokonują dosyć skutecznie. Pyły węglowe i gazy przemysłowe, benzen i inne związki benzenopochodne, formaldehyd, jedenaście, mniej więcej jedenaście wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych, metale ciężkie, wymieniłem najważniejsze z nich, azbest, radon, furany, tlenek azotu i amoniak. Jeśli chodzi o rolę tlenku azotu i amoniaku w procesie rakotwórczym, to mamy tutaj do czynienia zwykle z procesem tak zwanej endogennej kancerogenezy, endogennej najpierw nitrozacji, a, czyli wpłynięciem tego, co jest na zewnątrz, prawda, na przykład z tlenków azotu czy amoniaku do organizmu i tam biologicznym przetworzeniu tego na substancje, które są inicjatorami procesu nowotworowego. I wreszcie związki rakotwórcze emitowane do powietrza wraz z dymem tytoniowym, jest ich około siedemdziesiąt. Większość z tych substancji, o których Państwu tutaj opowiedziałem, to są oczywiście substancje no, bardzo silnie kancerogenne, albo inicjujące, albo bardzo silnie promujące proces nowotworowy. Ten rysunek może się wydać nieco skomplikowany. To jest taka dosyć klasyczna, no jeszcze nie do końca wyjaśniona, nie, nie do końca wyjaśniony mechanizm kancerogenezy. Ja zaraz przejdę do badania, o którego przedstawienie prosił mnie pan profesor Jasem i spróbuję umiejscowić jakby w tym modelu właśnie tamte, te, te najnowsze odkrycia. Więc jeśli, jeśli jesteśmy narażeni na zanieczyszczenie, no na przykład transportowe, tak? Jakieś substancje, które generuje transport, czy przemysł, czy no, na przykład grillowanie, czy też ekologiczne katastrofy, takie jak wybuchy wulkanów, no to na samym początku może dochodzić do dwóch procesów. No to są jakieś zaburzenia albo nawet no, destrukcja w procesie oksydacji naszego organizmu. I drugi mechanizm, który tutaj jest niezwykle istotny, no to jest doprowadzenie do najpierw okresowej, a później chronicznej, chronicznego procesu zapalnego. No i właśnie tutaj to badanie najnowsze koncentruje swoją uwagę. Jeżeli ten proces trwa i zanieczyszczenie osiąga odpowiedni poziom i trwa długo, no to może to doprowadzić tutaj do szeregu procesów, tak? Zaburzenia w aduktach w D N A, one de facto te adukty D N A budują nasze D N A, to, to jeżeli jest zaburzenie w tych aduktach D N A, to związki chemiczne, które budują D N A, nie są w stanie się prawidłowo łączyć. No później następ, może nas to prowadzić do mutacji w, w genach, może to prowadzić również do czegoś, co się nazywa taką supresją, w, supresją nowotworową z zmian w tym, w tym zakresie. Tutaj chodzi o, o wyciszenie jakby tej, tej supresji. Ten proces jest również odpowiedzialny no, za kontrolowanie jakby rozwoju komórek, które zmieniają swoje funkcje. Wreszcie może to również prowadzić do zmiany w tej części, w tych, w tych, w tej, w tej części R N A, która się nie koduje. I wreszcie w transkrypcji, czyli w zmianach transkryptywnych, czyli w, w, w sytuacji, w której R N A wpływające do naszego organizmu nie może przekazać informacji w sobie zawartych naszemu systemowi genetycznemu. No i to oczywiście może prowadzić do inicjacji komórkowej, do takich zmian przednowotworowych, a wreszcie do, te, do progresji nowotworu i nowotworu złośliwego. To ostatnie badanie, które jest takim wielkim badaniem łączonym zarówno badań autopsyjnych, jak i wielkich badań prospektywnych, kontrolnych, kohortowych oraz badań laboratoryjnych na modelu zwierzęcym, miało na cele określenie, jak to zwiększenie stężenie, jak to zwiększone stężenie pyłu zawieszonego o najmniejszej wielkości wpływa na raka w tkance płucnej. No i co się okazało? Okazało się na początku, że analiza próbek zdrowej tkanki łącznej w tym badaniu wykazała obecność mutacji w genie E G F R u piętnastu procentach i w genie K R A S u pięćdziesięciu trzech procentach przypadków. Oni się skupili na analizie tego, co na tej mutacji, która nastąpiła w genie E G F R i stwierdzili, że te zmiany kierunkowe, które w tych genach następują, zwykle nie prowadzące do procesu nowotworzenia, bo to jest związane ze starzeniem się komórki, one prowadzą, czyli uruchamiają proces nowotworowy, jeżeli uwalnia się interleukina jeden beta. Stwierdzili to na takiej podstawie no trochę poszlakowej, doszli takim procesem poszlakowym do tego, czyli najpierw okazało się, że istnieje statystyczny związek między poziomem narażenia na ten pył zawieszony i zachorowaniem na raka płuca. Później na modelu zwierzęcym stwierdzili, że zanieczyszczenie powietrza może powodować napływ makrofagów do tkanki płucnej i uwalnia tą interleukinę. Ta interleukina jest odpowiedzialna za, ona jakby promuje procesy zapalne, czyli jak ona się uruchamia, to nie możemy czasami zahamować tego procesu zapalnego w, w komórce. No i jakie, do jakich wniosków oni doszli? No w momencie uwalniania tej interleukiny stwierdzili też rośnie ryzyko raka płuca. No, mianowicie, że zanieczyszczenie powietrza prowadzi do uwolnienia tej interleukiny w komórkach z obecnością mutacji w tym genie E F G, E G F R i przyspiesza proces rozwoju raka w tkance płucnej. Natomiast sugerowane działania w tym zakresie, które oni no, formują jako wniosek z tych badań, to, to, to jest po pierwsze diagnostyka pacjentów, w szczególności narażonych silnie na zanieczyszczenie powietrza pod kątem obecności tej mutacji. I po drugie, ale w tym zakresie ciągle musimy prowadzić badania, farmakoprewencja za pomocą inhibitorów tej interleukiny, czyli takich leków, które będą hamowały ekspresję tej, tej interleukiny. To są wszystkie informacje, te najważniejsze, które chciałem Państwu przekazać. Na koniec miałem jeszcze kilka slajdów, które dotyczą takiej nowej europejskiej inicjatywy obywatelskiej, ale informacje o tej inicjatywie, one związane bardziej z tytoniem i zanieczyszczeniem całego środowiska, ale też zanieczyszczeniem powietrza. Macie Państwo tam na stoliku naszym rejestracyjnym. Bardzo polecam, żebyście tą informację przeczytali i szeroko ją reklamowali, bo musimy wesprzeć ten proces, żeby w Komisji Europejskiej, w Parlamencie Europejskim tę inicjatywę efektywnie przeprowadzić. Dziękuję serdecznie.